Te działania, które rząd podejmie pod pretekstem zwalczania inflacji, będą inflację potęgować. Restrykcje, te podatki i te dodatkowe opłaty uderzą w ludzi średnio zamożnych. Czy niezamożnych.
Jeśli by tak było,
To znaczy, że ta biała flaga, którą wywiesił pan prezydent Duda i naczelnik państwa, na nic się nie zdała.
Dzień dobry Państwu, Telewizja Niezależny Lublin, Marcin Truk, witam serdecznie w kolejnym programie z cyklu Michalkiewicz po lubelsku. A skoro Michalkiewicz po lubelsku, to moim gościem będzie w programie oczywiście szanowny pan redaktor Stanisław Michalkiewicz, którego witam serdecznie w audycji. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie redaktorze, zebrało się kilka ciekawych tematów do omówienia z zakresu zwłaszcza gospodarki, zwłaszcza elektryzujący temat naszą gospodarkę i politykę K P O. Otóż przybyła do Polski pani Ursula von der Leyen i ogłosiła, że wreszcie będziemy mieli te pieniądze. Cóż, czy to dobrze, czy to źle?
No jeszcze nie wiemy, czy będziemy mieli, dlatego że ona postawiła taki wstępny warunek, oprócz wielu innych warunków, tam dwieście ponad stron jest tych warunków, tak zwanych kamieni milowych. Otóż postawiła jeden warunek sine qua non. Jeżeli wejdą w życie i zaczną być wykonywane te zmiany ustaw o sądownictwie. To jest warunek w ogóle odblokowania tych wszystkich pieniędzy. A poza tym jest jeszcze jedna rzecz, że nam się wydawało, że to polskie władze będą decydowały o tym, na co ten fundusz odbudowy zostanie przeznaczony. I jak sama nazwa wskazywała, wydawało się, że będzie on przeznaczony na likwidację skutków lockdownu, bo taka była idea tego funduszu. Ale okazuje się, że to nieprawda, że znaczna część, jeśli nie większość tych pieniędzy ma być zużywana na rozmaite wariackie projekty w związku z ratowaniem planety. No to <laughs> jest zupełnie co innego. Ale na razie jeszcze nie dzielmy skóry na niedźwiedziu, dlatego że jeszcze te ustawy sądowe nie weszły w życie. O ile mi wiadomo, to teraz Sejm będzie rozpatrywał poprawki Senatu, no a pan prezydent zdecyduje, czy to podpisać, czy nie podpisać. Zobaczymy. W każdym razie obawiam się, panie redaktorze, że jeśli nawet by te ro, ustaw, te legislacyjne korekty, jak to Unia Europejska twierdzi, systemu sądowniczego w Polsce weszły w życie, to też wcale nie oznacza, że te pieniądze zostaną odblokowane. Jak powiedziała pani Ursula von der Leyen, Komisja Europejska będzie oceniać, czy ten warunek podstawowy został spełniony, czy nie. To wcale nie jest takie pewne, bo właśnie dzisiaj ten Guy Verhofstadt, jak on się, nigdy nie potrafię wymówić tego.
Verhofstadt?
Proszę?
Guy Verhofstadt.
Tak, Verhofstadt. Postawił wniosek o odwołanie pani Urszuli von der Leyen pod pretekstem takim, że ona zlekceważyła tutaj opinię organów Unii Europejskiej, jeśli chodzi o ocenę praworządności w Polsce. Jeśli by tak było, to znaczy, że ta biała flaga, którą wywiesił pan prezydent Duda i naczelnik państwa, na nic się nie zdała, że po prostu wywiesiliśmy białą flagę na darmo.
No <clears throat> i nie dość, że wywiesiliśmy białą flagę na darmo, czeka nas przejście przez szereg tak zwanych kamieni milowych, zanim w ogóle zobaczymy jakiekolwiek pieniądze na własne oczy, to jeszcze już tutaj w tym momencie zapowiadane jest, że owo K P O uderzy po kieszeni kierowców z powodu nowych podatków i opłat za auta spalinowe.
No tak, dlatego że ja to właśnie, ja to właśnie nazywam tymi wariackimi pomysłami rozmaitych fanatyków, którzy nie mogą już wytrzymać, żeby nie ratować planety.
Co?
Oczywiście te restrykcje, te podatki, te dodatkowe opłaty uderzą w ludzi średnio zamożnych czy niezamożnych, dlatego że samochody spalinowe no, kupują ludzie, i to zwłaszcza używane, kupują ludzie niezamożni. To znaczy nie całkiem żyjący w nędzy, ale na takim lekko średnim poziomie. Natomiast jeżeli te właśnie samochody zostaną opodatkowane, także przestanie się opłacać, a jeszcze ceny paliw przecież cały czas jeszcze to przed nami jest, no to wtedy po prostu nie będzie większości obywateli stać na te wynalazki elektryczne.
No tak faktycznie.
No i proszę.
Rząd już fakt, faktycznie zapowiada się, że Orlen już dodaje okienka na swoich tych tak zwanych totemach.
Także no tak, Myślę, że, myślę, że jesteśmy niedaleko od dwucyfrowych cen litra benzyny czy oleju napędowego.
do cen.
Także te okienka są całkiem uzasadnione. Panie redaktorze, jeżeli będziemy dalej kroczyli ten, tą drogą, no to skończy się na tym, że zaczniemy się cofać do jakiegoś takiego poziomu jeszcze sprzed wynalezienia silnika spalinowego. No bo <laughs> jeżeli tak, no teraz z węglem to się sprawa skomplikowała, ale no po, pojawiły się pomysły, żeby chrustem <laughs> palić, ale okazało się, że to też nie jest, że tu pod tym względem jest gorzej niż w czasach pańszczyźnianych, bo w czasach pańszczyźnianych to tam chłopom pańszczyźnianym przy, przysługiwał taki przywilej zbierania chrustu, a teraz owszem, można zbierać chrust, ale jak ktoś już go uzbiera, to będzie musiał zapłacić.
Tak, słynny program Chrust Plus.
No i to właśnie, to są właśnie te świetlane perspektywy, które rząd dobrej zmiany i w ogóle władze Unii Europejskiej nam tutaj szykują.
No zwłaszcza, że bardzo dziwi rosnąca cena węgla z racji na to, że przecież Polska węglem stoi i jest, można powiedzieć, węglowym mocarstwem, jeśli chodzi o zasobność naszych, naszych złóż. Więc tym bardziej dziwi w tym momencie, że cena węgla rośnie i to jak na drożdżach, ale rząd no, zapowiada dzielnie, że będzie walczył z inflacją. Tylko pytanie, w jaki sposób będzie ta walka wyglądała.
No nie wiem, właściwie nie wiem. Inflacja jest skutkiem dotychczasowych działań rządu, a rząd nie zapowiada zmiany charakteru swoich działań. W związku z tym te działania, które rząd podejmie pod pretekstem zwalczania inflacji, będą inflację potęgować. Panie redaktorze, w tej chwili jest taka podawane do wierzenia, taka no, prawda, że przyczyną inflacji jest wojna na Ukrainie, a przyczyną wojny na Ukrainie jest Putin. Otóż nieprawda, nieprawda. Inflacja jest rezultatem nap- gwałtownego napływu pieniądza na rynek bez pokrycia, dostatecznego pokrycia w towarze. I napływ tego pieniądza na rynek rozpoczął się właśnie od rządu dobrej zmiany, który wprowadził programy, zaczął wprowadzać programy rozdawania pieniędzy, zaczynając od pięćset plus, które nawiasem mówiąc teraz ma być podniesione do siedmiuset.
To potem lockdown, który polegał na wyłączaniu całych gałęzi gospodarki. Kiedy się okazało, że to nas, tragiczne następstwa może pociągnąć, w każdym razie bardzo poważne, to rząd znowu wymyślił następne programy rozdawnicze w postaci tarczy antykryzysowej. No i teraz pojawiły się te kolejne przyczyny w postaci wojny na Ukrainie, a właściwie rozmaitych pomysłów, jakby tutaj zaszkodzić Putinowi i Rosji. No i te pomysły też obosiecznie uderzają również w tych, którzy te sankcje obmyślają i stosują. To wszystko pociąga za sobą, tak jak teraz no, Putin inflację, <laughs> jak to mówią. No i rząd znowu zacznie rzucać na rynek pieniądze pod, pod pretekstem walki z inflacją. No, jak mówię, jak powiedział Ronald Reagan, który coś tam o mechanizmach funkcjonowania państwa musiał przecież wiedzieć, rząd nie rozwiązuje żadnego problemu, tylko stwarza nowe. I tak właśnie jest. To jest znakomity przykład.
No, ciekawym pomysłem, jeszcze tak pozwolę sobie dopowiedzieć, tutaj jest yy, dopowiedź taka pana wicepremiera, że yy, najlep- najlepiej jest tu w tej sytuacji yy, uderzyć w banki, które teoretycznie są <clears throat> współwinne, czy też yy, współpracować mają z kredytobiorcami. No, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, jeśli chodzi o kwestię obwinienia banków za to, że ludzie chcą brać kredyt. Jak bierze kredyt, to powinien umieć mieć go jak spłacać.
Panie redaktorze, z kapitałem to jest tak jak z człowiekiem. Jak go dopieszczają, to on tam przychodzi, gdzie go dopieszczają. Jak go biją, to on stamtąd ucieka. I jest pewien y, próg, po, y, powyżej którego bankom po prostu nie będzie się opłacało funkcjonować w Polsce. Nie wiem, czy taki jest cel rządu, ale to się może skończyć tym, że rząd zostanie naprawdę bez pieniędzy. No i wtedy ten haracz, już projektowany haracz nakładany na kierowców może nie wystarczyć.
No to prawdopodobnie znowu zwiększy inflację.
No jak zwiększy inflację? Panie redaktorze, inflacja jest dla rządu korzystna, paradoksalnie, dlatego że inflacja po- polega na y, wzroście cen wszystkich towarów. Tymczasem podatki pośrednie w postaci V A T u i akcyzy są naliczane w, jako procent od ceny. W związku z tym im wyższe ceny, tym w liczbach bezwzględnych większe wpływy do budżetu. Tyle tylko, że to jest drenowanie obywateli, to jest drenowanie zasobów obywateli. I tutaj jest całkowity rozziew między interesem rządu a interesem obywateli. Rząd po prostu staje się największym złodziejem, który rozkrada zasoby obywateli.
Zaraz, zaraz, ale czy PiS nie, nie deklarował, że jest proobywatelski?
No to jak ktoś w to wierzy, to sam sobie szkodzi. To ciekawą rzecz powiedział na tym mityngu Prawa i Sprawiedliwości naczelnik państwa Jarosław Kaczyński, że bez pieniędzy to się nic nie da w państwie zrobić. No to akurat prawda, ale że po, opozycja tam poprzednia mówiła, że pieniędzy nie ma i nie będzie, a powiada, zdiagnozowaliśmy, że dlatego ich nie było, bo były kradzione. No i wyciągnęliśmy wnioski, <laughs> powiada naczelnik państwa. No nie, te wnioski widać. Inaczej się teraz kradnie. Teraz się kradnie w majestacie prawa, po prostu drenuje się zasoby obywateli. I rząd wszystko robi w tym kierunku, pozyskując pieniądze kosztem właśnie tego drenażu.
No i można powiedzieć, że tym optymistycznym, w cudzysłowie mówiąc oczywiście akcentem, możemy zakończyć dzisiejszy program. Panie redaktorze, pięknie dziękuję za wnikliwą analizę sytuacji. Miejmy nadzieję, że jednak mimo wszystko gospodarka pozwoli nam jednak żyć i oddychać jako obywatel, jako obywatelom. I miejmy nadzieję, że to, co w tej chwili dzieje się w dzisiejszych, powiedzmy, naszej rzeczywistości dzisiejszej, jednak przeminie w miarę łagodnie dla naszej gospodarki.
Pod jednym warunkiem, jeśli można, panie redaktorze, jeszcze chwilę zająć, pod jednym warunkiem, że większość, nie wiem jak duża, ale większość obywateli zrozumie, że te działania rządu, które, o których mówiliśmy przed chwilą, polegają na przekupywaniu obywateli ich własnymi pieniędzmi.
Mm. Oczywiście.
Dopóki większość obywateli tego nie zrozumie, to się nic nie zmieni, bo nie ma takiej siły, która by mogła odciągnąć naszych panów gangsterów od tego, żeby nas okradać, dopóki mogą. Wtedy może być problem, że już nie będą mogli. No i wtedy Wtedy nastąpi dopiero zmiana. Wcześniej nie.
No cóż, oczekujmy, że podczas następnych wyborów ta zmiana nastąpi w takim układzie. Dziękuję serdecznie, panie redaktorze, za przybycie do naszego studia i dziękuję również państwu za uwagę i jednocześnie również oczywiście tradycyjnie zwracam się do państwa z prośbą w imieniu i swoim, i pana redaktora naczelnego, którego w tej chwili nie ma, o to, żebyście państwo pamiętali o nas, wpłacając na nasze konto swoje wsparcie finansowe, bo bez tego wsparcia finansowego nie będziemy w stanie realizować w dalszym ciągu takich interesujących programów, jakie możemy dzięki Państwa hojności robić. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Marcin Cuk, Telewizja Niezależny Lublin i naszym gościem był redaktor Stanisław Michalkiewicz, przepraszam.